Hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne, jak i oczywiście akcesoria do nich, to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku testujemy odkurzacz inwerterowy, mobilny, przeznaczony do samochodów firmy Sharp. Także oglądajcie. Zaczynamy od unboxingu. Tak naprawdę jest to dla nas nowość. Tak jak wiecie, my używamy, dotychczas używaliśmy odkurzacza firmy DYSON, tylko ten sam odkurzacz jest trochę stary. No i tak zupełnie szczęśliwie zgłosiła się do nas firma Sharp, żebyśmy przetestowali ich odkurzacz mobilny w wersji, to jest standardowy odkurzacz, natomiast przeznaczony, jeżeli chodzi o wyposażenie, do tego, aby obsługiwać też samochody. Także zobaczymy po prostu, czym to się różni, no i jak to działa później oczywiście, ale najpierw musimy zobaczyć, co my tu mamy w środku. No więc mamy cały zestaw akcesoriów, to jest taka rura jednocześnie przenosząca zasilanie do aktywnych na przykład szczotek. Bardzo podobna rzecz znajduje się na wyposażeniu Dysona. Mamy taką fajną szczoteczkę. Ja powiem Wam szczerze, nie jestem specjalistą, więc nie wiem, do czego to służy. Nie wiem, czy to akurat ma coś wspólnego z samochodem. Mamy taką, taką końcówkę szczelinową. Ona jest w samochodach akurat bardzo przydatna. Mamy też tutaj taką szczoteczkę wysu- z wysuwaną jakąś końcówką. Będę musiał chyba poczytać, do czego to się, do czego to służy. Mamy zasilacz oczywiście. Mamy też całkiem opasłą instrukcję obsługi. Widzę, że też że śruby, także pewnie mamy jakiś zestaw montażowy do ściany. O proszę, tutaj się dzieje już magia. Mamy też rurę elastyczną, to akurat bardzo fajna sprawa. Przy naszym Dysonie akurat w zestawie tego nie było. W, ogólnie w, oczywiście w akcesoriach Dysona można to dokupić, a tutaj mamy to w zestawie. To jest akurat przydatne bardzo. O proszę, to jest akurat super sprawa. Mamy taką szczelinówkę wydłużoną, do tego jeszcze elastyczną pewnie. O tak. To jest akurat super sprawa. Z perspektywy oczywiście samochodowej. Mamy takie małe końcóweczki wymienne. Mamy oczywiście samo, sam, samo główne urządzenie. Ja później trochę jeszcze wyjmę z folii, się nim zajmiemy trochę bardziej. Mamy stację dokującą, super sprawa. Jedną baterię w zestawie. No i taką końcówkę podłogową. No, końcówka podłogowa to akurat chyba niekoniecznie do samochodu. Natomiast ja teraz się na chwilę rozłączę, rozpakuję odkurzaczyk sam stricte, odpakuję baterię, odpakuję trochę akcesoriów, żebyśmy mogli więcej zobaczyć. Więc możemy porównać teraz obydwa odkurzacze. DYSON już jest leciwy. Ja nie wiem, tak szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy go kupowałem, ale myślę, że ma już grubo powyżej ośmiu lat nawet.
Ciągle funkcjonuje, tak na, na, ciągle jest używany, w środku jest sporo kurzu. Wydaje, i pracuje całkiem przyzwoicie. Ja nie chcę powiedzieć, że DYSON jest zły, po prostu e, testujemy inne urządzenia, żeby zobaczyć, jak rynek się rozwija w tym segmencie. Odkurzacze, jeżeli chodzi o rozmiar, są do siebie podobne. Wydaje się, że Sharp jest nieco większy. E, mam nadzieję, że to powoduje też, że masz większy zbiornik. E, no i widzę, że tutaj ma jakieś inne rozwiązania, jeżeli chodzi o filtrację. Później sobie to rozłożymy i zobaczymy, jak to wygląda. E, bateria jest innego typu już niż w Dysonie. W Dysonie ta bateria, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda to w Dysonie. Tak wygląda bateria z Dysona. To jest akurat bateria zamiennik, natomiast oryginalna jest szara. E, mamy po prostu dwie na wszelki wypadek, żeby sobie podmieniać. E, natomiast ta bateria nie ma oczywiście żadnego wskaźnika. Niestety w Sharpie też tutaj nie mamy żadnego wskaźnika poziomu baterii. Poziom baterii dopiero nam się pokazuje w momencie, zresztą pokażę to. Jak używamy samego odkurzacza, to widzimy poziom baterii w taki sposób, on się nam pokazuje. Tak. Funkcja max, to do tego wrócimy, jak ten odkurzacz działa, jak będziemy go, jak będziemy testować. Funkcja max występuje już oczywiście też i w odkurzaczu Dysona. To jest funkcja taka, która powoduje, że ten odkurzacz ma po prostu większą siłę ssącą. Przechodząc do akcesoriów, tak jak mówiłem, DYSON ma takie akcesoria też w dostępności i nasz DYSON też ma, tylko turbo szczotkę akurat mamy małą, bo myśmy kupili stricte samochodowy odkurzacz Dysona i ta szczotka, e, turbo szczotka Dysona jest dużo mniejsza. No tutaj mamy taką dużą turbo szczotkę, raczej do użytku domowego niż samochodowego, moim zdaniem. Tak, i tutaj Wam teraz demonstruję, jak te tutaj terminale przenoszą energię na turboszczotkę. W ten sposób. Widzicie? Tak, i turboszczotka po prostu, ona podrywa z jakichś dywaników, z dywanów, e, nieczystości, a odkurzacz je po prostu zasysa. To jest ułatwienie, które ma spowodować, że łatwiej będzie nam się czyściło właśnie tego typu powierzchnię. Ja osobiście turboszczotki nie używam, to tylko tak, żeby Wam zademonstrować. Myślę, że to przedłużka i to, to są raczej urządzenia bardziej dedykowane do użytku nie samochodowego, tylko użytku, użytku domowego. Bardzo mi się podoba ta rzecz, myślę, że będziemy ją testować namiętnie. No i oczywiście ta rzecz, tak? Te dwie rzeczy na pewno mają zastosowanie samochodowe. Nie wiem, szczerze Wam powiem, też w Dysonie taką szczotkę mieliśmy. Ni diabła, nie wiem, co to jest. Jakby ktoś mi podpowiedział później na filmie, to będzie super, albo do tego czasu może też uda mi się to doczytać. To się chyba wysuwa, nie, czy nie, to się przesuwa w dół, albo się robi tak. I powiem Wam zupełnie szczerze, nie wiem, do czego to służy, także będę musiał doczytać. Tak samo nie do końca wiem, do czego to służy. Niestety tutaj mały minus też podczas przechowywania, jak widzicie, tu się włoski pozaginały, to są włoski, włoski oczywiście z włókien sztucznych, także nie wiem, czy uda się jeszcze je rozprostować. Też muszę do, doczytać, do czego ta, ta szczotka służy. Będziemy też testować, ogólnie jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to ta konstrukcja jest bardziej zintegrowana niż w samym Dysonie. No bo w Dysonie ta bateria troszeczkę bardziej wystaje. Jeżeli chodzi o ciężar, jest bardzo podobny. Dopóki nie mamy jeszcze brudu w środku, to ja sobie pozwolę sprawdzić, jak to wygląda. Tutaj mamy taką funkcję lock unlock.
Cyk, i możemy sobie wyciągnąć całą filtrację. A, czyli to jest taki, być może, ja jeszcze tego nie potwierdzam, ale być może jest tak, że on też jest w stanie e, wilgotne rzeczy czyścić, bo ma taki specjalny filtr, który raczej pamiętam z odkurzaczy, które są przeznaczone do prania. To jeszcze będziemy musieli sprawdzić. No i tu mamy już wgląd w, w silniczek, który jeszcze jest zabezpieczony taką siatką. O proszę. Tak, w środku jest taka siatka na jakieś grubsze zanieczyszczenia, które by się tu ewentualnie dostały. E, muszę powiedzieć, że konstrukcja jest prostsza, prostsza niż w Dysonie. Ja niestety w Dysonie Wam nie pokażę, bo mam tam dużo brudu. Będę musiał go oczyścić i dopiero wtedy. E, sama funkcjonalność otwierania no, jest bardzo podobna jak w Dysonie. Tak? Jeżeli mamy dużo kurzu, to po prostu naciskamy nad koszem i nam tutaj cała zawartość e, zbędna jakby wyskakuje. Pewnie od góry mamy też filtr. Tak. To jest filtr e, dodatkowy. Pokażę Wam później, jak rozbiorę Dysona, e, jak to jest rozwiązane w Dysonie. Cyk. Bardzo, wszystko jest tutaj logiczne, mamy to wyraźnie oznakowane. Tak, tutaj mamy strzałkę, tutaj mamy lock. Jeżeli w tym miejscu te dwie rzeczy się ze sobą zejdą, no to jesteśmy bezpieczni, jakieś tam, powiedzmy, przedmuchy kurzu nie będą na nas latać. Obsługa jest identyczna jak w przypadku Dysona, tak, czyli po prostu wciskamy przycisk. To jest, to jest zwykły tryb, e, przy którym ten odkurzacz odkurza z mniejszą, z mniejszym podciśnieniem. Jeżeli używamy funkcji max, to się to odbywa dużo szybciej. Ja ten odkurzacz na razie wyłączę, naładuję do pełna, w międzyczasie oczyszczę tego Dysona, żeby pokazać Wam, co jest w środku i będziemy ten odkurzacz testować, jak on wyczyści nam Tesla Model Y po podróży, która jest bardzo zabrudzona i jak długo będzie w stanie wytrzymać w trybie max. Ten odkurzacz w trybie max wytrzymuje do piętnastu sekund, później trzeba go zresetować, tak? Czyli trzeba wyłączyć tryb max i znowu można go włączyć. Myślę, że to chodzi o przegrzewanie się baterii. Zobaczymy, jak to działa tutaj. Przechodzę do czyszczenia Dysona i podłączam do ładowania e, Sharpa, tylko muszę znaleźć, a ładowanie akurat jest bardzo podobne jak w, w Dysonie, czyli mamy tutaj taki wtyk. Idę ładować i zajmuję się Dysonem. Opróżniłem już Dysona, tak bardzo względnie, tak? Tu oczywiście są nadal zakurzenia, tak to wygląda tutaj od tej strony. Samo, samo otwieranie, przepraszam, samo otwieranie jest troszeczkę, wydaje mi się, bardziej profesjonalne niż w Sharpie, no bo tutaj mamy taką dźwigienkę. Ona już jest oczywiście zabrudzona i to nie działa tak super rewelacyjnie, ale wygląda troszeczkę lepiej, o tak bym powiedział może. E, filtr też jest inaczej umiejscowiony, on nie jest umiejscowiony tutaj u góry, tylko jest umiejscowiony za tą obudową i odkurzacz jakby składa się z dwóch części. No niestety tu jest strasznie dużo piachu, proszę bardzo. Muszę go wysypać. I to jest filtr. I on jest, ten filtr jest oczywiście normalnie do mycia, tak? Czyli możemy sobie go umyć pod zlewem, wysuszyć i używać dalej. Tutaj widzimy jeszcze te dysze. Nie będę tego rozbierał.
Tutaj jest wiele dysz, które przepuszczają powietrze i do, jakby do, doprowadzają do jego cyrkulacji innej. Tak się nazywa, jakby to nazwać, odkurzacz cyklonowy. Tak, czyli on do, do, doprowadza do odpowiednich zawirowań powietrza. No i tutaj się dostają oczywiście najbardziej, najtrudniejsze zabrudzenia. Ten filtr można normalnie wyciągnąć, o proszę. I tu pod spodem mamy silnik. Samo składanie Dysona znowu, tutaj jeszcze przy okazji chciałem Wam pokazać, to są te terminale, tak jak i w Sharpie zresztą, które przekazują energię do turboszczotek i wszystkich aktywnych akcesoriów. Składanie jest bardzo proste. Cyk i mam odkurzacz z powrotem poskładany. Te terminale znajdują się tutaj. W Sharpie one były troszeczkę bardziej e, widoczne. E, żeby, żeby zobaczyć więcej, trzeba byłoby ten odkurzacz rozebrać. Ja tego robić nie będę. E, on jest w środku zresztą ma taką, taki grubszy osad kurzu. E, my tego odkurzacza używamy długo, jesteśmy z niego zadowoleni. Zobaczymy, e, co nam pokaże Sharp. Jeżeli Sharp się okaże lepszy, to będziemy go używać, a ponadto oczywiście, tak jak mamy w zwyczaju, wprowadzimy go do oferty. Słuchajcie, więc mamy okazję teraz przeprowadzić test praktyczny, z tego względu, że właśnie wróciłem z tej podróży e, przez Wrocław do Pragi z powrotem. E, wieźliśmy ze sobą Karola, także wszędzie są okruchy, orzechy i mnóstwo różnych rzeczy. Ja tu już komisyjnie zerwę plakietkę, bo ten odkurzacz u nas zostaje i jest naładowany do pełna. Także ja, e, tak jak zresztą mówiłem Wam na, tamtym, na tamtej części materiału, naładowałem baterię do pełna. Teraz będziemy sprawdzimy, czy na tej naładowanej baterii będziemy w stanie ten samochód wyczyścić całkowicie. Ja sobie używam takiej zwykłej szczotki, turboszczotki, o której mówiłem, e, do wyczyszczenia tej przestrzeni tutaj bagażnikowej. Robię to na razie w trybie takim bez super podciśnienia, żeby zgrzebnie sobie po prostu ściągnąć te wszystkie takie największe zabrudzenia. Odkurzacz taki e, z reguły jest w stanie na, w trybie turbo pracować w trybie max około piętnastu sekund. Więc tak naprawdę jeżeli nie mamy jakichś istotnie dużych zabrudzeń, to wystarczający jest taki tryb O. A teraz przerzuciłem akcesorium na e, takie szczelinowe złącze i będziemy tutaj z tych wszystkich szpar wyciągać piasek. Turbo. Widzicie, piętnaście sekund tylko niestety w trybie turbo. Nie ma to siły odkurzacza, którego używam na warsztacie, ale zgrzebnie jest w stanie wyczyścić. No tutaj niestety wiele, wiele więcej nie możemy zrobić. Głównie jest to przeznaczone do dywanów. Taki największy, najcięższy piasek może wciągnięć. No, naj, najlżejszy tak naprawdę.
To pamiętajcie tylko, że to jest takie zgrzebne sprzątanie, to nie jest sprzątanie, to jest dla utrzymania porządku i dalszego braku roz... jakby takiego samopoczucia trochę lepszego. Bo oczywiście takie porządne sprzątanie to trzeba byłoby robić takim porządnym odkurzaczem, najlepiej warsztatowym, albo piorącym już w niektórych wypadkach. Natomiast ja tutaj sobie po prostu zbieram taki największy, rzucający się w oczy, w oczy brud. Widzimy, że odkurzacz już słabnie, ale mam nadzieję, że do końca nam wystarczy. Tak naprawdę został nam tylko przedni pasażer. Każdy taki wyjazd, powiem wam, to jest za każdym razem to samo. Dlatego żałuję, że nie biorę ze sobą, zawsze zapominam wziąć ze sobą ten odkurzacz. Bo ja bym sobie chętnie nawet po drodze odkurzył od czasu do czasu. Względnie i bardzo tak wstępnie samochód można powiedzieć, że mamy wyczyszczony. To co? Idziemy wysypać zawartość i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobrze, słuchajcie, także sprawdzamy. Tutaj mamy już trochę zapełniony śmietnik, ale spróbuję mniej więcej zademonstrować. Zobaczcie. Tyle brudu z jednej podróży przez taki odkurzacz. Odkurzacz wytrzymał. Wciąż jest naładowany, więc możemy wydać mu pozytywną opinię. Będziemy go jeszcze testować na trasie. Jeżeli nas nie zawiedzie, to spodziewajcie się tego odkurzacza z całym zestawem w naszej ofercie. No jest to, po takim wyjeździe to, podczas takiego wyjazdu nawet to jest to czyścić. Taka zmiana, przekazałem odkurzacz pani prezes i sobie trochę ulepszamy. Wierzcie mi, że komfort związany z tym, że jest trochę czyściej, bo żebyście nie mieli wątpliwości, oczywiście super czystości tu nie uzyskamy, ale komfort podróżowania, jak jest wszystko poukładane i w miarę czyste, jest dużo, dużo większy niż jak mamy taki pierdzielnik. Nawet jeżeli warunki nie są jakoś szczególnie sprzyjające. Już dużo wcześniej, używając Dysona, wiedzieliśmy, że taki elektryczny odkurzacz jest super sprawą i to nie tylko dla samochodów elektrycznych, ale ogólnie podczas dłuższych podróży. Po prostu dużo bardziej komfortowo człowiek czuje się w momencie, kiedy może utrzymać względny porządek w samochodzie. Zresztą mówiliśmy o tym też na materiale. Ja osobiście takiego odkurzacza używam, Wam też polecam i oczywiście, jak zawsze, produkt trafia do naszej oferty. Na dole znajdziecie linka, a Wam dziękuję za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i jeszcze raz serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było.